No to nie jest dobry znak. No i mamy pierwszą awarię po 50 km. Okazuje się, że... Dzień dobry, witam wszystkich w ten poniedziałkowy deszczowy poranek. Wybraliśmy się do miasta na dwie litery, czyli do Łodzi, w celu zakupienia Cinquecento. A po co mi takie Cinquecento? Dowiecie się w dalszej części filmu. Zapraszam do obejrzenia.
O, ładny, taki ten biskupi kolor.
I udało się dogadać, jeżeli chodzi o Cinquecento. Jest w całkiem dobrym stanie, z całkiem dobrą historią, w całkiem dobrej cenie i w cenie brutto, co ciekawe, na pełną fakturę VAT. Samochód ma przejechane 61 tysięcy, ma parę drobnych mankamentów, ale o tych mankamentach opowiem Wam już, jak dojedziemy do domu. Mamy około 120 km, troszkę dziwnie się czuję wsiadając do tego samochodu, bo dawno tak małym samochodem nie jeździłem. Także widzimy się na trasie. No to ruszamy. Zobaczcie sobie, 61 tysięcy przebiegu, kierownica niewytarta, także całkiem ładnie się to prezentuje. Ruszamy. No to nie jest dobry znak. No i mamy pierwszą awarię po 50 km. Okazuje się, że nie ma wody w ogóle. Już czułem, że nie mamy ogrzewania, ale widzę, że jest taki syf tutaj CKRZ, że pewnie gdzieś się przypchał, bo to auto stało kupę czasu. Także zobaczymy, nalejemy jeszcze tej wody i lecimy dalej. No, tak żeśmy kurwa dojechali. Także wrócił na lawecie, zaraz wam powiem dlaczego. Zanim jednak przejdziemy do samej usterki, do ceny i do powodu, dla którego kupiłem to auto, zobaczmy sobie go z bliska. Ogólnie Wam powiem tak, tak jak mówiłem wcześniej, najbardziej zależało mi na jak najlepszym stanie blacharskim i jak najmniejszym przebiegu za możliwie jakieś rozsądne pieniądze. Liczyłem się z jakimiś drobnymi poprawkami mechanicznymi i tak dalej. Tutaj akurat ta usterka troszkę była nieplanowana, ale zaraz sobie do tego przejdziemy. Zobaczmy sobie, obejrzmy sobie to Cinquecento pod kątem lakierniczo-blacharskim. Jak widzicie, tylną klapę Nic jej tutaj nie brakuje. Lakier jest w zasadzie w bardzo ładnym stanie. Pod względem korozji też tutaj się nic nie dzieje. Trzeba będzie to zakonserwować. Tutaj newralgiczne punkty, jeżeli chodzi o Cinquecento, to słyszałem, że w tych miejscach koroduje. Tutaj, jak widzicie, jest bardzo ładnie, bardzo czysto. To samo jest z drugiej strony. Także tutaj się nie mamy do czego przyczepić. Auto było przez większość swojego życia garażowane i pewnie to też wpłynęło na taki dobry stan blacharski. Tutaj mamy tylny błotnik, tutaj mamy drobną rysę, ale pod względem korozji nic tutaj się w zasadzie nie dzieje. Nadkola wszystko jest w oryginale. Teraz przejdźmy sobie próg lewy, w zasadzie też nic tu nie gmerane. Pod spodem, jak widać, też żadnych biteksów ani tym podobnych historii nie ma. Także to jest tylko na plus, że jest w takim oryginalnym stanie. Największy mankament blacharski to jest to wgniecenie tutaj, jak widzicie, na drzwiach, ale to jest do naprawy w miarę w rozsądnym czasie i w miarę w rozsądnych pieniądzach. Jeżeli chodzi o korozję, to też tutaj nic w zasadzie się nie dzieje na tych rantach, także blacharsko jest bardzo ładnie. Przejdźmy sobie kolejny element, błotnik lewy, lewa strona. Tu w zasadzie to samo. Tutaj nic się nie dzieje, to jest ładnie czysto, także nie ma co narzekać. Maskę trzeba będzie przelakierować, bo tam z bezbarwnym troszkę problemu, ktoś się tam naprawiał. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o Cinquecento, to podszybie, jak widzicie, jest w bardzo ładnym stanie. Też tutaj nic się kompletnie nie dzieje. Jest całe i zdrowe. Błotniczek prawa strona, tutaj była ryska, jak widzicie, jakaś drobna stłuczka, jest to zabezpieczone, trzeba będzie też ten element tutaj punktowo naprawić. Poza tym wolny od korozji. Podobnie jak próg z tej strony, jak widzicie, wszystko oryginalnie tak jak powinno być. Drzwi pasażera w bardzo ładnym stanie. Teraz przejdźmy sobie do nadkola kolejnego. Też w zasadzie nie ma śladów tutaj rdzy żadnej na tym aucie. Także ten warunek blacharsko-lakierniczy jest, jak dla mnie, oczywiście jest spełniony. Przejdźmy sobie teraz do środka. Tutaj mamy przebieg 61 tysięcy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale do tego auta mamy dużo, bardzo dużo faktur, jakaś historia serwisowa prowadzona. Ostatni serwis był w lipcu ubiegłego roku. Wymiana tłumika, wymiana baku i tak dalej, jakieś tam hamulce, jakieś tam regulacje, oleje, płyny. Jeżeli chodzi o sam środek, to jedyne zastrzeżenie mam do <clears throat> Do samych foteli, bo ta skajka sobie już popękała. One nie są wysiedziane, bardziej tutaj po prostu ze względu na czas chyba, na starość, bo po prostu sobie popękały, bo tu jest wszędzie to samo i nawet na tylnych oparciach, tam gdzie w zasadzie <clears throat> nie mogły się wytrzeć od wsiadania, to też jak widzicie są pęknięcia. Ale wymienić tutaj środek, znaleźć ładny środek do Cinquecento to też nie jest jakiś tam wielki wydatek, ani wielki problem. Teraz przejdźmy sobie do samej usterki. Tu jeszcze Wam pokażę komorę silnika, jak wygląda. Też w zasadzie jest wszystko w jak najlepszym stanie, za wyjątkiem tak, uszkodzona jest uszczelka pod głowicą. Wydmuchało ją po 50 km. To jest właśnie mankament aut, które stoją, stoją i się psują. Tak było w tym wypadku. Samochód długo nie odpalany. Po prostu pewnie sparciała. I na początku myślałem, że to tylko gdzieś tam przypchana jest chłodnica, ale niestety okazało się, że uszczelka. Także dlatego wrócił na lawecie. Koszt jest niewielki, w zasadzie w stosunku do jakichś większych silników, także spokojnie, nawet nie jestem tutaj jakoś zbytnio obrażony na tą uszczelkę. Trudno, zrobimy od razu głowicę, bez problemu, będzie z głowy i możemy wkładać to do garażu. Dobra, teraz pewnie jesteście ciekawi, ile takie coś kosztuje. Cinquecento kosztowało mnie 1450 zł brutto, bo właściciel ma firmę i po prostu musiał to sprzedać na fakturę. Był majątkiem firmy, także 1450 zł brutto. Czy warto, czy nie? Musicie się sami wypowiedzieć w komentarzach. Wydaje mi się, że warto, dlatego po prostu zdecydowałem się kupić. Dobra, i teraz pewnie zastanawiacie się, po co mi takie Cinquecento. Zamiar był taki, żeby doprowadzić to do ładu i wstawić do garażu. Nie po to, żeby to nabierało wartości, nie chcę zrobić tego jakiegoś klasyka, nie chcę na tym zarobić, tylko mój syn za kilka dni będzie miał 6. urodziny i to będzie taki prezent jego urodzinowy, który po prostu przygotujemy do jazdy, doprowadzimy do stanu idealnego i wstawimy do garażu. Dlatego jak złapię zajawkę, no to fajnie, jeżeli nie, to sobie to kiedyś sprzeda, a póki co to będzie w zasadzie przeznaczenie tego auta jest takie, żeby to wstawić do garażu i czekać, Aż zdecyduje, czy motoryzacja jest jego pasją, czy nie. Ja niestety w jego wieku nie miałem takiego wyboru. On będzie miał. Może coś w sobotę zacznę mu pokazywać. Już dzisiaj były pierwsze próby, już nauczył się odpalać. Pokazałem mu, gdzie się włącza kierunkowskazy i tak dalej. Także trzymam kciuki, mam nadzieję, że załapie bakcyla, jak ja załapałem, będąc w jego wieku. Także to był główny powód kupna tego Cinquecento. Czy warto było? Mi się wydaje, że jak najbardziej. Sumarycznie, nawet z tą uszczelką pod głowicą, z doprowadzeniem tego auta do ładu nie wyjdzie to nie wiadomo ile pieniędzy, a wydaje mi się, że baza jest dobra. Dobrze, moi drodzy, nareszcie film doczekał się aktualizacji. Ja już go kiedyś gdzieś indziej wrzucałem, ale był przed remontem. W tej chwili mogę Wam powiedzieć jeszcze, co zostało w tym samochodzie zrobione. Auto oczywiście jeździ. Tu jest wszystko już cacy, przemierza jakieś tam kilometry, ale od początku zrobiliśmy uszczelkę pod głowicą. Okazało się, że uszczelka po prostu ze starości sobie zardzewiała. Była po prostu zgnita. I uszczeleczkę sobie wymieniliśmy, zrobiona jest głowica. Przy okazji powymieniane wszystkie tutaj te przewody podciśnieniowe, wszystkie filtry, oleje i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, zbiorniczek jest nowy, korek od zbiorniczka tak samo. Wszystko co zostało zalane olejem Millersem bodajże. Oczywiście w zbiorniczku jest oryginalny Paraflu, także auto przemierza kilkadziesiąt kilometrów rocznie aktualnie. Czasami mam tylko po to, żeby nie zwietrzało paliwo, bo już miałem taki przypadek, że jak pamiętacie, na pierwszym filmie miał pełny zbiornik, no to wyjeździliśmy do ćwiartki i w tej chwili był zalany chyba też do pełna, a potem za jakieś 120 zł i w tej chwili jest jeszcze z pół zbiornika, także póki jest jeszcze ładna pogoda, to trzeba będzie, w zimie jest w ogóle nie jeżdżony totalnie, także stoi sobie i odpoczywa. Jeśli chodzi o tej blacharkę, to jest kompletnie nic nie robione w tym samochodzie, nawet chyba go nie sprzątaliśmy jeszcze, dlatego że czekam troszkę na młodzież, żeby się troszkę, no mamy 60, żeby się troszkę, żeby troszkę podrosła, żeby troszkę zaczęła, żeby młody zaczął sam trochę o ten samochód dbać. Jeszcze mu dam fory, także jest w fazie Hibernacji to auto trochę. Ale już jeździ, dzisiaj też przejechał sobie za kierownicą, pokierował sobie po serwisówce. Z 8 km zrobił, także idzie ku dobremu. Nawet radio, to tam żeśmy nie dokładali radia. Tak jak widzicie, ma 61 774, to jak cofniemy sobie ten film, to prawdopodobnie będzie wiadomo, ile kilometrów żeśmy zrobili. Się zastanawiacie, jakie były koszta ogólne doprowadzenia tego do ładu, tego silnika. To powiem Wam szczerze, że około 1000 chyba 300 zł mi to kosztowało z robocizną, bo sam tego nie robiłem nawet. Także wydaje mi się, że w miarę przyzwoicie, czyli samochód cały kosztował z 2600 zł. Już wiadomo, że jest silnik zrobiony, uszczelka jest zrobiona, także jest przede wszystkim zdrowy blacharsko. Jakieś tam mankamenty lakiernicze są, ale to mówię, to już jest najmniejszy problem. Najważniejsze jest cała podłoga, jest zdrowa, tak jak pokazywałem. Tu jak widzicie, Alfa Romeo już wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. Zastanawiam się nad sprzedażą, ale prawdopodobnie auto zostanie i będzie jakiś tam mini projektem. Ogarniemy go. Chciałbym sobie po prostu nim pojeździć trochę, bo jest dość ciekawe auto. Nigdy w ogóle mi się na Alfy nie zwracałem uwagi i szczerze powiedziawszy bałem się ludzi, którym się Alfy podobają, ale ten model akurat coś ma w sobie takiego, że jestem skłonny nim sobie trochę pojeździć. No i tutaj jeszcze mamy taki przypadek. Tutaj auto będzie, w ogóle to jest Ibiza dwójka. Auto będzie naprawiane blacharsko i lakierniczo. Co ciekawe, właściciel chce ten samochód zrobić, dlatego że to jest jego pierwsze auto, także odwzorować chce jakby pierwsze auto. A że jest też na czarnych tablicach, także będziemy tutaj zmieniać kolor na srebrny i naprawiać trochę blacharsko, bo jest to dosyć ładna buda, ale troszkę, jak widzicie, tematów tutaj mu brakuje. No a tutaj mamy już tego Yarisa, którego kupiłem za 900 zł z urwanym mocowaniem tej belki. Także to już jest naprawione i mocowanie, i próg jest stawiony. Po prostu wziąłem z dawcy wszystko, bo inaczej się tego nie da zrobić dobrze. Także tak się prezentuje. Myślę, że jak na auto za 9 stówek nie jest źle, to jest 1300 benzyna. Także już wygląda naprawdę to dobrze. Porobione są hamulce, tam takie rzeczy, zawieszenie, jakieś wahacze powymieniane. Tłumik naprawiony, bo był też z dziurawym tłumikiem. Tłumik jest ogarnięty, także auto jest gotowe do jazdy, już z przeglądem, ze wszystkim. Wszystko gra tutaj w tym aucie, mimo przebiegu 303 tysiące. Także prawdopodobnie będę wystawiał, jeżeli chcę zostawić sobie Alfę i coś przy niej porobić, bo tam wymaga inwestycji, to muszę Yarisa się pozbyć, także leci Yaris na sprzedaż. Tym garciarskim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pewnie będę coś tam wrzucał, nagrywał jakieś, zwłaszcza jakieś krótkie filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia.